Cześć! Jestem przed jaskinią na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej i zaraz do tej jaskini wejdziemy. Patrzcie, mamy wejście do jaskini. O, popatrzcie, tu od góry. Za mną już wejście. Muszę delikatnie schodzić, żeby się nie przewrócić. Wow, ja już to widzę, popatrzcie. Już jestem w jaskini. O, jakie bloki skalne za mną. I tutaj wyjdziemy jeszcze kawałek. Mam nadzieję, że będzie widać. Wow, mam nadzieję, że tutaj nic nie wyskoczy, bo będę krzyczeć, piszczeć i ucie- uciekać. Ale popatrzcie, to jest drugie wej- wyjście, wejście i wyjście. I jestem w jaskini. Pięknie, pięknie. Przyroda czyni cuda i to właśnie jest dla mnie taki jeden z wielu cudów przyrody. Jeszcze pokażę Wam tutaj takie zagłębienie. O, widzicie? I teraz wychodzimy z jaskini. Pozdrawiam z Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Zapraszam do zwiedzania. Jest naprawdę klimatycznie, pięknie. Cisza, spokój od zgiełku miasta. Można odpocząć. Cześć!